Dzień dobry, dzisiaj jest piękny dzień albo brzydki, a wy oglądacie Co się stało. Witam was, kochani, ja wasz upragniony Gosku. Tak bardzo mnie chcieliście i oto jestem. Dziś 14 kwietnia. Mam nadzieję, że pech wczoraj was nie dopadł i z powodzeniem możecie świętować Dzień Młodzieży w Angolii albo święto Ameryki na Haiti, Hondurasie. Zaś w Polsce obchodzimy Dzień Ludzi Bezdomnych, którzy u nas są tak zajebiści, że pomimo braku dachu nad głową potrafią oddać księdzu z Torunia dwa samochody.
Pan Stanisław z Warszawy niestety zmarł.
Viva bezdomni! Dziewięciny obchodzą Ardalion, Ernestyna, Lawinia i jej brat Lawiniusz, Myślimir, czyli prymitywny, ale myślący, Symplicja, Taida, Trojfym, Trubycja, Trójcjusz, Walerian, Wagniusz, zwany również jako wieczny fiut, czy coś w tym rodzaju. Tu lecimy z kartką z Polski. 966 rok w wersji miasteczko, a za szybko. Tu lecimy z kartką z Polski. W 966 roku w Wielką Sobotę Mieszko I przyjął chrzest w obrządku łacińskim. Gdyby Mieszko przyjmował chrzest w 2018 roku, to nie mieszkałby w Polsce, tylko w Brajanku. W 1934 roku na Politechnice Warszawskiej podpisano deklarację losową oporu narodowego radykalnego. Dotarliśmy do obwodu na to, żeby małpy nie potrafiły pisać. W 1940 roku kochany Związek Radziecki podjął walkę ze wspomnianą bezdomnością i dokonał drugiej deportacji Polaków z terenów zajętych przez ZSSR, czyli ruska wersja zwanego programu Dom, nie dom do Poznania, edycja Kazachstan. W 1944 roku uzbrojeni Polacy mieszkający odparli atak oddziału UPA na wieś Bitków. Gamonie z UPA, przecież wiadomo, nie mieszkańcy tej wsi są pierwsi do bitki. W 1950 W Krakowie. 1985 rok w Krakowie utworzono Ruch Wolności i Pokój, w skrócie VIP. Członkowie VIP-u to też prawdziwe VIP-y. W 1986 roku premier filmu Dziewczęta z Nowolipek w reżyserii Barbary Sass i jego wersja porno Dziewczęta z Nowocipek w reżyserii Barbary Seks. Teraz czas na porcję dobrych, chorych wydarzeń z różnych okolic Polski. W 1865 roku przeleciało za szybko i nie wiem, o co chodzi. 1865 w Teatrze Forda w Waszyngtonie prezydent USA Abraham Lincoln został postrzelony w głowę i zmarł. Abraham Lincoln jest jak każdy z nas, widząc dobrą sztukę, nie potrafił doczekać do końca. W 1927 roku rozpoczęła się seryjna produkcja pierwszego samochodu osobowego marki Volvo QV4. Jeżeli Volvo byłoby facetem, to takim zakładającym dwie kondomy dla bezpieczeństwa. W 1931 Riku Valkusuru został po raz drugi premierem Japonii. Rozdawał stanowiska, krzycząc: mam wakant, suki! 19 69 roku odbyła się 41. ceremonia wręczenia Oscarów. Ani Dziecko Rosemary, ani Odyseja Kosmiczna 2001 nie dostały nominacji w kategorii najlepszy film. W 1971 roku premiera francuskiego filmu Zawieszeni na drzewie brzmi jak mokry sen wspomnianych onerowców. W 2011 Adi Safar został premierem Syrii, który wygląda, jakby wiedział, że to już był błąd. Komu dane przyjść na świat? W 1936 roku zamiast Frank Serpico, amerykański policjant z takim skillem, to był sobie poradził w pierdół. A w 1952 roku Lewika Krystyna Pawłowicz, polityk, poseł na Sejm Rzeczypospolitej, znana z tego, że potrafi wziąć do ust i to i w Sejmie była. A w 1956 roku Boris, chorwacki prawnik, Po naszemu Borys Sperma, Ulrich Kapp, niemiecki cukier, to wam na pewno przyda. Chorwacki prawnik, polityk zmarł w 2012 w dupę. Po naszemu Borys Sperma, a w 71 roku 1900 Ulrich Krop, niemiecki cukler, to wam się na pewno przyda. W 1973 Adrian Brody, amerykański aktor Adrian Brody zdobywa Oscary, ale wygrywa również w życiu HTTP łamane przez tu mamy te jaja, a tu dupę. 1995 rok. Niemiecki piłkarz Niklas Stark z domu Winterfell. Winterfell, przepraszam, pomyliłem się. A kto kopnął w kalendarz? Haha! W 1873 roku Robert Engel, niemiecki helenista, czyli Krakhert. 1965 rok. Richard Dick Hickok, amerykański morderca, urodzony w 1931 roku, po polsku Rysiek Kutas, Cześciu i jeszcze morderca. Już jutro kolejna porcja historycznych wydarzeń. 15 kwietnia w nim Bilu opowie wam o niemieckiej wersji Azja Express, o tym, które auto wygląda jak Kardashianka. I to byłem ja, który pierwszy raz czytał z promptera bez okularów, bo mam takie okulary, które się nadają. Witam was w następnym odcinku, w którym będę miał okulary plus 10. Na razie.